Cześć, no witajcie, tu ja. No, jestem. Mhm. To jest tamto powietrze villagerów, tam, tam powietrze villagerów, a to jest moja wioska Marcinowice. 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 No, dzisiaj ją wam przedstawię. Nie no, nie będę wam przedstawię, ale wam pokażę tylko mój dom. No please, on jest taki trochę słaby. Ej, no ja nie zabierałem tych złowieczy, to dostałem od szkieleta. O, coś tak. A ja chcę iść do tych złowieczy. Oni są silni jak na mnie. Tak jak mam zbrojkę, ale zobacz, jak ona mi się szybko rozwala. To złowieczy, o. Nie, nie widzę go. Gdzie on jest? Tam powinien być. Snajpera się. Chyba snajpera jest. Ten głupek. On jest głupkiem. Tu by w wodzie, wiecie, powiedz. Się mógł uciec gdzieś? Muszę jednego pokonać. No zobaczcie, tam jest to. Ale lagi, mówiłem wam o tym. Uch. Nie wiem, ale przestań, bo nagrywam. Dobrze. Dobrze. Dzisiejszy odcinek będzie przeznaczony na siedem minut. Dobra, tego załatwiłem. Tego załatwiłem, tego załatwiłem. Ej, spoko. Sztabka żelaza. Wcześniej kusza. I marchew. Ej. Spoko, a jak do tego zejdę? Coś. Ej, ja nie będę jadł marchew. O, nie będę jadł tego. Ale się...
Patrzę, wiecie, żeby się ucelować. Tam jest ten z sztandarem, o nie! On pilnuje wejścia do wioski. To ja pójdę skrótami przez góry. A tu jest to. Ja pójdę tymi, ten sztandarem jest tam bardzo daleko. Dlatego tu natrafię. To może wejdę trochę niżej. Się tu na sobie nie. Oh my. To, no nie mogę tu. Ryzykuję, ryzykuję. Dobrze, ryzykuję. Ryzykuję. Odcinek się... Odcinek się minut. Au! Nie ma tego. O. Najazd na wioskę! Najazd! Najazd! Malutki najazd zrobiłem, taki, ej, to nie wcale najazd, nie? To nie jest wcale najazd. Ale to wygląda, jakby to był najazd. Co mnie cały czas tucze, ale lagi są. Ale lagi są mnie... Ej, psz. Umrę, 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 umrę. Ten typek mnie rozwalił. Ten typek mnie rozwalił.
Chodź, chodź, jesteś taki mądry, nie? No za chwilę golema zobaczę. Golemie. O, dziękuję. Ale golema. Jeszcze monster. W ogóle moja droga jest to tam nie zniszczona. Muszę zrobić ich lawę. Czekaj na szybko lat. Prezentów szybko sobie. Dobra, może przedłużymy odcinek. No i lepiej przedłużymy do dwunastu minut. Maksymalnie będzie trwał ten odcinek. Wiecie, do dwunastu minut maksymalnie. Bo tak dzisiaj planowałem zrobić. To ja zrobiłem łopatę zamiast motorki. Na serio, ale to. Ja mam dirta. Ja tylko dirta mam. Ja tylko więcej dirta miałem. A coś takiego będę miał. I teraz idę po ziemię. Może chyba znalazłem w skrzynce.
Nie to to jest po prostu. O, mam ziemię w skrzynce. Spoko, dobre, bardzo. dwadzieścia pięć ziemi? Ej, spoko. Spoko liczba. O Jezu. Nie. Noc jest. Noc, noc, noc. Dobra. piętnaście minut, jak ten odcinek mógł trwać. To końcówka. To końcówka. Oj, jeszcze nie mało czasu. Czuję, że tam zombiaki się palą. Nie, dobra, ej, nawet pomogę. Ej, jeszcze sobie dirta zebrę. O, no i od razu nudno. A nie jakieś to moje.
Masz, usiądź, synuś.
No, więc chyba zakończymy odcinek. Na tym zakończymy odcinek, więc papa na razie. Jeszcze nie. Zobaczcie na moją farmę. Tak wygląda moja farma. To jest moja farma. I na razie papa, cześć. Następny odcinek będzie jutro.